Wiadomości z pierwszej ręki i drugiej nogi. Sensacja dnia. Dziś, gdy cała Europa przebywa w kwarantannie i musimy unikać bezpośrednich kontaktów, w Białymstoku doszło do historycznego pierwszego na świecie zapłodnienia przez telefon. Dwudziestodwuletnia fryzjerka Justyna Sprężyna, bawiąc się kilka godzin swoim telefonem, odkryła, że jest z nim w ciąży. Mamy nadzieję, że dziecko urodzi się zdrowe i dostanie tani abonament. Wydarzenie światowe. Andrzej Duda pojawił się na TikToku, chińskiej aplikacji dla dzieci. Zdaniem obserwatorów życia politycznego Andrzej Duda trafił wreszcie na swój elektorat. TikTok to aplikacja, na której umieszcza się śmieszne filmiki i wygłupy. Program Dudy idealnie więc tam pasuje. Informacje bieżące. Rząd wprowadził nowe, zaostrzone przepisy dotyczące epidemii. Emeryci mogą robić zakupy w sklepach tylko między godziną dziesiątą a dwunastą. W okolicach godziny trzynastej mogą robić zakupy blondyni. W okolicach godziny czternastej tylko rudzi. Między godziną piętnastą a szesnastą zakupy mogą robić leworęczni, osoby rozwiedzione, wdowy oraz kolejarze. Między godziną osiemnastą a dwudziestą zakupów mogą dokonywać zwolennicy PiS, urzędnicy państwowi i motocykliści. Osoby garbate mogą przyjść do sklepów tuż po ich zamknięciu. Z ostatniej chwili. Z nudów internauci obejrzeli programy edukacyjne T V P i okazuje się, że program jest tam wysoki jak na paryskiej Sorbonie. Szczególnie ciekawie prezentują się lekcje matematyki dla dzieci. Obwód nazywa się tam średnicą, a liczby parzyste to takie, które mają parę. Skoro T V P tak twierdzi, to musi być to prawda. Z pewnością niebawem dowiemy się z T V P, że trójkąt to pogięta linia prosta.